U mnie mm, mama zawsze mówiła, nie rycz, nie rycz. I wiesz, ja przestałam płakać. No wiesz, poszłam na inżynierskie studia, wiesz, uczyłam się z chłopakami, chłopacy też nie płaczą przecież. Później poszłam, pracowałam z mężczyznami, bo poszłam do pracy zawodowej jako inżynier i, i powiem szczerze, że to było coś bardzo złego w moim życiu. Dlaczego? Bo jeżeli nie umiesz płakać, to jeszcze w obszarze, jeżeli jesteś ekstrawertykiem, to emocja bezsilności objawia się w postaci gniewu. Więc po prostu co? No jak jestem bezsilna, to wrzeszczę. I po prostu wrzeszczę i wrzeszczę. Czy można tak żyć? No Agata, no po prostu mówię, no wiesz, a to, to dostajesz komunikat zwrotny od rodziny, no Kasia, nie można tak żyć, nie? No, nie a autentycznie nie można tak żyć.
Mhm.
I jeżeli ktokolwiek słyszy taką informację <laughs> zwrotną, warto nad tym popracować.
Mhm.
I ja uczyłam się, słuchaj, uczyłam się właśnie w obszarze gniewu, rozumiesz, żeby dopuścić do siebie uczucie bezsilności. I naprawdę to było tak, że ja jakby ten obszar uczucia bezsilności starałam się zaopiekować w różny sposób. Modliłam się. Mówię, Panie Boże, i tak, i siak, i bieganie, i coś tam w obszarze właśnie takiego, wiesz, i, i fizycznej. Nie działało. Nie działało, dopóki nie zaczęłam płakać. Płakać, po prostu płakać, zwyczajnie, gdzie, gdzie przychodził płacz i przychodziła, i przychodził radość, bo za płaczem jest skrywana radość.